Przepraszam, ten odcinek będzie tak w ogóle trochę wulgarny. Na tyle, na ile mogę, staram się nie, ale jednak nie jest to całkiem możliwe. Więc jak to jest z tą kontrowersyjnością sztuki współczesnej? Bo utarło się myśleć, że sztuka współczesna to już jedzie wyłącznie na kontrowersjach. Przez kilka lat dość intensywnego i szczegółowego śledzenia, co się w świecie sztuki dzieje, prawie żadne prace nie były kontrowersyjne. Nie wiem, może ja naprawdę nie wszystko widzę, ale statystycznie to, co naprawdę porusza świat sztuki, czy go interesuje, czy jest w danym momencie gorącym tematem, to zazwyczaj nie są tanie kontrowersje. Ale są takie dzieła, które są naprawdę kontrowersyjne i oczywiście świadczą o świecie sztuki jak najgorzej. Weźmy sztandarowy przykład. Dzieło Piero Manzoniego, Gówno artysty. W zasadzie to jest przykład, który wszyscy podają jako dowód na absolutną degrengoladę sztuki. Że to po prostu jest w ogóle już tak się stoczyła, że już niżej nie może. Wiecie, że prawie na pewno, jeżeli idziecie tym tokiem rozumowania, to w ogóle rozmijacie się z tym, o co chodziło Manzoniemu. Ano, weźmy przez moment, spróbujmy się zastanowić nad tłem tej pracy, bo to jest bardzo ciekawe. Otóż Piero Manzoni był artystą konceptualnym, to oczywiste. Był takim rebelem, to znaczy obśmiewał fakt, że w świecie sztuki wszystko da się sprzedać, że wszystko jest za pieniądze i że jedyną kategorią tego, że za te pieniądze jest tyle warte, jest jakiś taki nimb artysty, który wokół tam jakoś go otacza. Manzoni był zainteresowany podejściem Duchampa, który przebijał ten balonik i po prostu sprowadzał go do absurdu. Więc podobno ojciec Manzoniego powiedział mu, przepraszam, ten odcinek będzie tak w ogóle trochę wulgarny. Jego ojciec powiedział mu, że jego sztuka to gówno. Więc Manzoni jakoś tak wziął to do siebie i postanowił to jeszcze bardziej obrócić w kpinę. Zapakował w kilkadziesiąt puszek, jak przynajmniej głosi na nich tytuł, gówno artysty pakowane po 30 gram i sprzedawał je w cenie równowartości wagi w złocie. Nie wiem, czy wyczujecie piętrowość tej ironii, bo generalnie on dobrze wiedział, że to nie jest tyle warte. Poza tym, co jest w tych puszkach? Bo tego nikt nie wie. Wiecie o tym, że nikt tego nie wie? Jest bardzo dużo kontrowersji i wydaje się, że to nie jest wcale prawda, że on tam cokolwiek takiego sprzedaje. To znaczy, niektórzy uważają na przykład, że wypchał je tynkiem. Tak jego rodzeństwo Manzoniego samego uważa, że to nie jest prawda, że on sprzedawał swoje odchody.
Chodziło tylko o ironię, o żart, żeby w zasadzie wyśmiać sam model takiego, jak się tu zrobiło ciemno. Chodziło o taki model, żeby wyśmiać pomysł, jakoby wszystko było na sprzedaż. I było na sprzedaż dlatego, że artysta tego dotknął albo się na tym podpisał. Manzoni jest często przywoływany jako taki przykład rodem z bajki Andersena, Nowe szaty króla. I miałby być tamtym szarlatanem, który wciska królowi goliznę. Tymczasem Manzoni jest tym dzieckiem, które mówi, że król jest nagi, dlatego że jego gest artystyczny polega jednocześnie na sprowokowaniu bardzo idiotycznej rzeczy i doprowadzeniu jej do takiego absurdu, żeby się załamała. Te kilkadziesiąt puszek, które rzekomo miałoby zawierać odchody, tak naprawdę jest bardzo piętrowym żartem. Podobnie ironicznym jak w zasadzie współczesna kultura internetowa. I powstało to ponad pół wieku temu, kiedy nie było jeszcze żadnych akapów. Manzoni jest przywoływany często jako właśnie taki przykład artysty zdegenerowanego. Tymczasem to był gość, który naprawdę próbował tę degenerację jakoś przedstawić i ją przekuć, żeby ona pękła, żeby artysta nie był takim półbogiem z Parnasu, tylko żeby był normalnym człowiekiem, właśnie traktowanym tak jak wszyscy inni. Manzoni w ogóle eksperymentował dość dużo z tym, co to znaczy być artystą. Podpisywał na przykład ludzi w galerii i dawał im certyfikat autentyczności, dlatego że skoro on jako artysta tak mówi, to znaczy, że muszą być dziełami sztuki. Oczywiście, że to były jaja. Przecież myślicie, że ten człowiek upadł na głowę? To był bardzo inteligentny facet, więc dobrze wiedział, że robi to w sposób, który nie jest do końca traktowany na poważnie. Na pewno nie przez niego samego. Ten przykład sztuki konceptualnej, który tutaj podaję i który wzbudza tak bardzo duże kontrowersje, to są stare dzieje, naprawdę. I ja nie wiem za bardzo, dlaczego w ogóle funkcjonuje takie przekonanie, że w sztuce współczesnej to nie ma ani estetyki, ani w ogóle żadnego sensu i w zasadzie wszystko to jest jedna wielka chucpa. To prawda, że czasami mamy z czymś wątpliwości i nie wiemy do końca, jakie są intencje autora, a może rzeczywiście on jest kpiarzem i próbuje coś nam wcisnąć. Ale jak już tak idziemy tropem pozbywania się cynizmu, to spróbujmy czasem dostrzec drugie dno. Po tych pracach, które nie miały stać na piedestale, jest właśnie próba dekonstrukcji. Ile ja nie patrzę na tę sztukę współczesną, nawet tę najnowszą, to tam jest mnóstwo ciekawych rzeczy. Często niewyobrażalnie pięknych. To jest zaskakująca rzecz, dlatego że sztuka współczesna nie rości sobie prawa do bycia piękną zbyt często, a jednak potrafi stworzyć takie rzeczy, przy których po prostu się staje i podziwia. Tak to jest, że się czasem wchodzi do sali, widzi się ten mały prostokąt i człowiek chciałby usiąść i siedzieć. Ja nie wiem dlaczego, ale po sieci krąży taki filmik, w którym bardzo obśmiewany jest Matisse, jako jakiś rzekomo, nie wiem, strasznie beznadziejny malarz. Tymczasem Matisse bardzo pięknie potrafił rysować i malować i Trzeba się trochę przestawić w patrzeniu na jego pracę, żeby dostrzec, co w nich jest estetycznego, a są bardzo estetyczne. Są liryczne, bardzo piękne, świetliste, bardzo kolorowe, bardzo interesujące kompozycyjnie. Pięknie jest prowadzona linia. Ale oczywiście Matissa się wyśmiewa, bo robił wycinanki z papieru. Tylko że ten facet tworzył kilkadziesiąt lat i pod koniec życia był naprawdę zniedołężniały, więc robił wycinanki z papieru. Nie mogę jakoś przecierpieć, że tak stara się to sprowadzić do jednego wora. Podam wam jeszcze jeden przykład bardzo ciekawej sztuki współczesnej. Widziałem to ze 2 lata temu w Newport Street Gallery w Londynie i był to wór na śmieci Gavina Turka. Otóż ten wór na śmieci to nie był worek na śmieci, tylko wściekle realistyczna rzeźba z brązu. Była tak realistyczna, że kiedy nikt nie patrzył, próbowałem jej dotknąć, żeby zobaczyć, czy naprawdę nie jest może workiem na śmieci. Gavin Turk robi rzeźby, które wściekle trudno wykonać i które są niezwykle precyzyjne, a jednocześnie przedstawiają trywialne rzeczy. Na podłodze galerii możecie znaleźć malutki odlew ogryzka, który będzie tak realistyczny, że możecie się pomylić. Jak się tak zastanowić, to sztuka współczesna potrafi oczywiście wstrząsać, poruszać się ścieżką kontrowersji, robić rzeczy dziwne i nie mówię, że to zawsze jest do obronienia, bo ja nie jestem z tych, którzy fanatycznie ją wyznają. Uważam, że nie jest wartością samą w sobie. Jeżeli pójdziemy tym tropem, to będziemy po prostu krytyczni. Ale krytyczność nie oznacza odrzucania wszystkiego od razu, prawda?